I walk a lonely road, the only one that I have ever known. Don't know where it goes, but it's home to me, and I walk alone.
Cześć i czołem, to ja wasz kumpel Albert. Dzisiaj jedziemy do Zenka ha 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 do tego pedała geja i fiuta ha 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 ha. Ale jak zawsze dzień trzeba zacząć śniadaniem hehe. Ciekawe co se z Zenkiem porobimy, tylko Boże, żeby mnie tylko nie zgwałcił. O dzisiaj sok z pały i krowie odchody moje ulubione hehehehehe. Mniam mniam, o kurwa czkawka, zara przejdzie, idziemy odpalić Yamahę czy Yamahę jakoś tak ha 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 ha. O jest mój motorek, wczoraj nie miałem się czym podetrzeć i wziąłem moją instrukcję po kambodżyjsku hehehe. Nie ee, jak była jedynka o już wiem, ale ze mnie pedał ha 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 ha.
I walk a lonely road, the only one that I have ever known. Don't know where it goes, but it's home to me, and I walk alone. I walk this empty street on the boulevard of broken dreams, where the city sleeps and I'm the only one, and I walk alone. I walk alone, I walk alone. I walk alone, I walk up. My shadow's only one that walks beside me. My shallow heart's the only thing that's beating. Sometimes I wish someone up there will find me. Till then I walk alone. Uh.
Cześć Zenek, yo Albert, co chcesz z wredzie? Może się gdzieś przejdziemy, bo nudno. Okej, wskakuj. Ups, to nie ja, ha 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 ha, ale pedał jeździć nie umie. Stój mordę, dobrze. Izium.
Kurwa, no mówię, że jeździć nie umiesz, zamknij tą zjebaną mordę, dobrze. Mam pomysł, jaki, jedziemy na panienki do klubu ze stripteasem, hura, a na panienki do klubu ze stripteasem, ha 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 ha. Ale bojowa laseczka na tym billboardzie, no ha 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 ha. No kurwa, ha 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 ha, jeździć nie umie, ha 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 ha, zamknij tą zjebaną mordę albo wsadzę ci tam twojego własnego fiuta, dobrze, już jestem cicho. Ha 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 ha, mówiłeś coś, nie, milczę jak grób, mam taką nadzieję, hehe. Dobra, masz kasę? Nie, ja pierdolę, ale czub, no co, jedzie w miasto i kasy nie bierze, m m m m m, ja se wejdę do tego Pigpena, a ja to co, ty tu stój i pilnuj skuterka, a mogę się przejechać, nie eee, dobrze idź, nie dotykaj go nawet, dobrze. Ała, nie bij mnie. Tobie ostatnio wisiałem dwa grosze, no to proszę o to one, o, o dziurawe ręce wejść, ty kurwa łapać nie umiesz. Poproszę drinasa tequilasa, sześć dolców seksi misiu. Ej kurwa precz z łapami, a ty jak się do mnie zwracasz? No bo jesteś seksi. Spierdalaj i masz też sześć dolców i wypierdalam. Pa złotko, dziwka. Jak było, zajebiście oceniam ten lokal minus pięćdziesiąt na tysiąc. Oto może być, muszę tu kiedyś przyjechać. Nie radzę. Albert podwieź mnie do kościoła. Po chuj, obiecałem księdzu darmowe gwałcenie. O ja pierdolę. No co, dobra zboczony hipisie, zawiozę cię tam. Przy okazji ukradnę co nieco z tacy i ci dam. Okej, to cię zawiozę. Au, ałała, hehe, stój mordę, hehehe, dobra już się nie śmieję. Ui, wejście smoka. Zawieź mnie pod zachrystię, okej, i spierdalaj zboczeńcu, ja chcę całuska, wypierdalaj zboczony hipisie, to cześć, żegnam pedale.
Dobra, pozbyłem się go, jedziemy do chaty załączyć jakąś muzę.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets smart, but your head gets dumb. So much to do, so much to see. So what's wrong with taking the back streets? You'll never know if you don't go. You'll never shine if you don't glow. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. Only,
Dziękuję za obejrzenie drugiego odcinka serialu Wolne Życie. Siema i do następnego razu, cześć.
only shooting stars break the mold. It's a cool place, and they say it gets colder. You're bundled up now, wait till you get older. But the media men beg to differ, judging by the hole in the satellite picture. The ice we skate is getting pretty thin. The water's getting warm, so you might as well swim. My world's on fire, how about yours? That's the way I like it, and I'll never get bored. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. Only shooting stars break the mold.